Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. Za nami magraton z minigraszek, przed nami magraton z głównej premiery tego tygodnia, czyli Enter the Gungeon. Jak widzicie po trailerze, gra jest prawdziwym bullet hellem, a więc idealnym środowiskiem do wypasu lam. W Enter the Gungeon mamy asortyment broni tak zróżnicowany, że pozazdrościłby go nawet inspektor Gadget. Gadget. Strzelamy tam nie tylko rakietami, laserami czy kulami, ale również takimi wykręctwami jak tęcza, ryby, rzutki na pianę czy pszczoły. Zaczniemy rozpizgiwać przeciwników już w tę środę 6 kwietnia. Ale to nie koniec premier! Wszedłem w końcu w posiadanie platformowej gry logiczno-zręcznościowej, o której pewnie już słyszeliście. Mowa oczywiście o Yarnim Ludku z Włóczki, który rusza w pełną przygód wyprawę śladami swojej dawno zaginionej rodziny. Pierwszy odcinek z Unravel we wtorek, 5 marca i to od was będzie zależało, czy powstanie z gry seria, czy jedynie minigraszka. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z Deadbolt oraz Stardew Valley. Jak tam rozwiązywanie Prima Aprilisowej zagadki? Tak, dobrze słyszeliście, to nie był jedynie troll, tam jest faktycznie autentyczna zagadka. I do tego nagrodą za jej rozwiązanie jest odcinek specjalny, gdzie pokazuję typ gier, których jeszcze nie uświadczyliście i prawdopodobnie nigdy nie uświadczycie na kanale. Jeśli chcielibyście hinta, to podpowiem, że szukacie tam 7 liter, które trzeba gdzieś wpisać. Podpowiedź gdzie jest oczywiście na filmie. No i nie próbujcie wpisywać jej z dużych liter. Wielka piona dla Marcela Baszczaka, Haru oraz Filipa Szyma za to, że rozwiązali zagadkę jako pierwsi. Tak się zastanawiam, czy nie robić takich wyzwań więcej. Jak co tydzień czas na kolejne głosowanie. Poprzednio na niedzielny odcinek wybraliście Stardew Valley. Na obecnych 5 kandydatów możecie głosować w coniedzielnej grankiecie, którą w tym tygodniu będzie Powrót do gryszłości. Link do niej znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na www.staszek.igraszek.pl. Na koniec, jak zwykle, pytanie tygodnia, które brzmi: najciekawszy growy psikus prima aprilisowy w tym roku to... Dajcie znać w komentarzach. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o 16:00. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie www.staszek.igraszek.pl. Najważniejsze aktualności znajdziecie na facebookowym fanpage'u oraz na grupie, a wspierać moją YouTube'ową twórczość możecie w serwisie Patronite. Ode mnie jak zawsze wielka piona, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!